Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na konferencji po naszej wizycie studyjnej z ministrem infrastruktury Dariuszem Klimczakiem. Witam ministra infrastruktury Dariusza Klimczaka, marszałka województwa dolnośląskiego Pawła Gancarza, drugiego wicewojewodę dolnośląskiego Artura Jurkowskiego, wicewojewodę opolskiego Piotra Pośpiecha, pana Marcina Oszańcę, pełnomocnika marszałka województwa opolskiego, wójta gminy Kłodzko Zbigniewa Tura oraz przedstawicieli naszych jednostek. Witam Mateusza Balcerowicza, prezesa Wód Polskich, Piotra Wyborskiego, prezesa P K P P L K oraz Piotra Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Posłuchajmy, szanowni Państwo, Szanowni Państwo, bardzo proszę o zabranie głosu pana ministra infrastruktury.
Szanowni Państwo, mija rok od powodzi, to jest właściwy czas na podsumowanie, ale także sprawdzenie postępów prac. Od kilku tygodni nasi współpracownicy, zarówno z Wód Polskich, P K P, Polskich Linii Kolejowych, Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, we współpracy z samorządowcami analizujemy postępy prac i sprawdzamy, które kwestie infrastrukturalne jeszcze są do uzupełnienia, jak wyglądają terminy realizacji, czy mamy do czynienia z właściwym tempem prac, które prace należy uzupełnić i jakie prace dodatkowo wykonać. Dzisiaj między innymi byliśmy w Głuchołazach, analizowaliśmy postępy prac przy budowie nowego mostu, ale także byliśmy na zbiorniku Topola i dzisiaj także sprawdzamy te prace, które zostały zrealizowane przez P K P Polskie Linie Kolejowe, ale także spółkę P K P S A. Wszystkie kwestie, które związane są z ruchem kolejowym, zarówno pasażerskim, jak i towarowym. Szanowni Państwo, jesteśmy w miejscu symbolicznym dla polskiej kolei, jeżeli chodzi o zeszłoroczną powódź. To jest miejsce jedyne, z którego należało ewakuować dyżurnych ruchu podczas zeszłorocznej powodzi. Nigdzie na kolei nie było takiego zagrożenia, jak właśnie na stacji w Kłodzku. Od tamtego czasu bardzo wiele się zmieniło. P K P P L K wykonała natychmiast bardzo potrzebne prace związane z możliwością jazdy po torach. Kiedy porównamy się do naszych sąsiadów czeskich, dużo szybciej u nas te prace zostały wykonane i została wprowadzona możliwość przejezdności i przepustowości właśnie tutaj na tych torach. Ten dworzec także był remontowany, jeżeli chodzi o powódź, także on został w pewien sposób dotknięty. Spółka P P L S A, P K P S A dokonała pewnych dodatkowych działań i to, co jest najważniejsze, jest budowany parking bardzo potrzebny przy stacji Kłodzko Główne. On będzie gotowy tak naprawdę niebawem.
na sześćdziesiąt kilka miejsc postojowych, ale to, co jest dla nas ważne, to praktycznie wszystkie prace niezbędne właśnie w Płocku zostały wykonane. Z dzisiejszych rozmów z przedstawicielami P K P Polskich Linii Kolejowych uznaliśmy, że jedna, jedna, jedna tylko praca dotycząca wiaduktu przy ulicy Szpitalnej jest do dokończenia. Generalnie wszystkie prace zostały zakończone i koncentrujemy się tylko na tym, jak spowodować, aby przepustowość na tym bardzo ważnym węźle jeszcze wzmocnić. Bardzo za to chciałbym serdecznie podziękować także władzom samorządowym, które współpracują z nami, tak aby ta odbudowa, jak zapowiadał pan premier Donald Tusk, była uzupełniająca. Wszystkie prace, które już musimy wykonać po naprawie, po powodzi, zostały uzupełnione o inne, które dotychczas były lub nie były planowane. Bardzo się cieszę, że także inne samorządy, miasto realizują niezbędne inwestycje. Jeżeli chodzi o Wody Polskie, największy, naj, największy postęp prac, największa ilość prac została wykonana właśnie przez Wody Polskie. Zaangażowanych pięćset osiemdziesiąt milionów złotych na prace, które zostały już zrealizowane bądź w tym roku będą kończone. To do dzisiaj Wody Polskie zakończyły trzysta sześćdziesiąt jeden zadań i drugie tyle jest, jest w toku. Jeżeli podsumujemy Wody Polskie, Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad oraz P K P P L K, to mamy zaangażowanych bądź już zrealizowanych prac za ponad miliard złotych. To są ogromne pieniądze, które natychmiast zostały przeznaczone i były niezbędne. Wiele spraw przeprojektowaliśmy. Dzisiaj byliśmy na moście w Głuchołazach. To jest most, który został zmieciony podczas trwającej budowy. Udało się szybko w porozumieniu z wojskiem wykonać most tymczasowy, a w tym czasie przeprojektować budowę już rozpoczętego mostu i wybudować taki, który spełnia e, oczekiwania mieszkańców, samorządu, który jest bez wybudowanej podpory pośredniej, super odporny na powódź. Nie chcemy, żeby takie zdarzenie się już kiedykolwiek zdarzyło, natomiast projektanci, inżynierowie e, zaprojektowali super odporny most na jakąkolwiek, na jakikolwiek kataklizm, który mam nadzieję nigdy nie spotka Głuchołazy. Ten most jest droższy, ale niezbędny. Inwestujemy nie tylko w beton i stal, ale przede wszystkim w bezpieczeństwo i spokój mieszkańców. To jest nasze główne zadanie. I tak jak most w Głuchołazach ma zapewnić bezpieczeństwo i spokój wszystkim tym, którzy tam mieszkają, prowadzą działalność gospodarczą, tak każda nasza inwestycja, zarówno w Wodach Polskich, jak i w polskich kolejach państwowych, one mają służyć zapewnieniu spokoju, bezpieczeństwa, stabilności prowadzenia działalności gospodarczej, płynności komunikacji. Wszystko to, co jest niezwykle ważne dla funkcjonowania państwa polskiego. W tym miejscu chciałbym także podziękować za współpracę naszym sąsiadom, Czechom, ponieważ z nimi także prowadzimy rozmowy, aby inwestycje zazębiały się, żeby wspólnie pracowały. Wiem, że w tym tygodniu jeszcze specjalny zespół w Opolu spotka się. Przyjeżdża tym razem do nas strona czeska i tam rozmawiamy na temat niezbędnych, koniecznych inwestycji. Dotychczas P K P P L K wydała sto milionów złotych, Wody Polskie pięćset osiemdziesiąt milionów złotych i czterysta osiemdziesiąt milionów złotych Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Ponad miliard złotych wydanych lub zaangażowanych do końca tego roku środków finansowych. Wiemy, że jeszcze wiele pracy przed nami. To, co jest najważniejsze, czekamy na oddanie tych inwestycji. Niebawem parking przy tym dworcu, ale także na koniec września będzie zakończona przebudowa inwestycji na zbiorniku Topola, to jest kaskada Nysy Kłodzkiej, ale także dotrzymanie terminu czerwiec przyszłego roku, przejezdność nowego mostu w Głuchołazach. Ta inwestycja oczywiście wraz z infrastrukturą towarzyszącą miasta będzie toczyła się do końca przyszłego roku, ale to, co jest najważniejsze i to, co dzisiaj usłyszałem od mieszkańców, to jak najszybciej wyjść z mostu tymczasowego i jechać szerokim, nowym mostem w Głuchołazach i to będzie możliwe w czerwcu przyszłego roku. Przedstawiciele zarówno wykonawcy, jak i Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad zapewnili mnie dzisiaj, że ten termin jest możliwy. Dziękuję Państwu i wiem, że głos jeszcze zabiorą przedstawiciele naszych spółek oraz samorządu Dolnego Śląska. Są z nami także przedstawiciele województwa opolskiego. Działamy jak jeden organizm. Polska to nie jest federacja województw, powiatów i gmin, ale to jest jeden organizm, zespół naczyń połączonych i od takiej współpracy zależy tempo prac, które realizujemy. Ja oceniam je jako pozytywne, które dobrze idą. Te pieniądze, które mieliśmy zarezerwowane, są w dobrym tempie wydawane.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. O głos proszę marszałka województwa dolnośląskiego, pana Pawła Gancarza.
Szanowni Państwo, Panie Ministrze, bardzo serdecznie dziękujemy za obecność dzisiaj w tym, myślę, charakterystycznym, ale też znamiennym dniu. Rok po powodzi, wszyscy pamiętamy, może nie wszyscy, ale należy to przypominać, te trudne chwile z ubiegłego roku. Wtedy przed powodzią, w trakcie i po powodzi pan minister Klimczak to była ta osoba, jeden z tych ministrów razem z premierem Ministrem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, którzy byli obecni z nami na Dolnym Śląsku, tutaj w Kłodzku od pierwszych dni przed powodzią, w trakcie i też prawie dwa tygodnie po powodzi. To był trudny czas dla Dolnoślązaków, to był trudny czas dla ziemi kłodzkiej. Zdaliśmy wspólnie, myślę, egzamin. Kolejne trudne dni to oczywiście te dni i miesiące odbudowy, odbudowy, która się toczy. Ja już bezpośrednio zaraz po powodzi mówiłem, myślę, jasno i też jasno artykułowałem, że to takie były zresztą oczekiwania, że to będzie odbudowa natychmiastowa, która odbędzie się w ciągu tygodnia, dwóch tygodni, miesiąca. Ona będzie faktycznie trwała latami, ale dzisiaj rok po powodzi te postępy, postępy prac i zaangażowanie jest widoczne. W wielu elementach te prace zostały zakończone. To zaangażowanie widać bardzo mocno. Samorządowcy, myślę, dostrzegają to bezpośrednio. Widać na froncie robót Wód Polskich, koryta rzek, które są, e, które są betonowane, które są wzmacniane, które są odbudowywane, ale też w wielu miejscach formowane na nowo. To gigantyczna praca, zaangażowanie dziesiątek, setek urzędników, samorządowców, ale też wykonawców, którzy pracują często od wczesnych godzin porannych do e, nawet i po zmierzchu. Za to wszystko bardzo serdecznie dziękujemy, panie ministrze, e, dziękujemy wszystkim ministrom zaangażowanym w ten proces, za ten czas w trakcie powodzi, e, ale też i po, za obecność Wojka, Wojska Polskiego na ziemi dolnośląskiej w tak, w tak znaczącej ilości, za to zaangażowanie infrastrukturalne, bo infrastruktura, infrastruktura to życie, to tlen dla naszej gospodarki, dla naszej lokalnej gospodarki dolnośląskiej. Jako samorząd województwa, tylko już tak króciutko, w, w tej części infrastrukturalnej uczestniczymy, myślę, dość aktywnie, jeżeli chodzi o ziemię kłodzką. Przypomnę, ostatnio podpisana umowa na odbudowę linii kolejowej e, przez Lądek do Stronia, linii numer trzysta dwadzieścia dwa. Ostatnio rozstrzygnięcie postępowania przetargowego na e, odbudowę drogi wojewódzkiej do, e, do Stronia, przez, również przez Lądek, drogi wojewódzkiej numer trzysta dziewięćdziesiąt dwa. To są zadania, które dopuszczają z jednej strony nadzieję, ale też dają ten oddech i wiarę w to, że tak jak zapowiedział pan premier w ubiegłym roku, że odbudowuje, odbudujemy to, co zostało zniszczone, a nawet wykonamy jeszcze więcej. I to więcej jest właśnie w, wykonywane przez samorząd województwa dolnośląskiego. Most w Stroniu, ten, o którym też było dość głośno końcówką ubiegłego roku. Plan na zakończenie odbudowy tego mostu to jest marzec przyszłego roku, ale wierzymy, że uda się ten most odbudować szybciej. Panie ministrze, jeszcze raz bardzo serdeczne podziękowania dla pana, dla pana współpracowników, dla przedstawicieli spółek, którzy są dzisiaj obecni z nami na konferencji.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. O głos proszę prezesa Wód Polskich Mateusza Balcerowicza.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, infrastruktura Wód Polskich, która ucierpiała w wyniku powodzi, to straty mniej więcej miliarda dwustu milionów złotych. Odbudowa to są trzy kroki. Pierwszy krok to są prace interwencyjne i prace naprawcze. Drugi krok to jest odbudowa urządzeń hydrotechnicznych w standardzie sprzed powodzi, a trzeci krok to jest budowanie odporności. Pan minister wspomniał o tym, że w tych dwóch pierwszych krokach zaangażowaliśmy pięćset osiemdziesiąt milionów złotych, trzysta milionów złotych bezpośrednio z budżetu państwa. Te środki zostaną wydatkowane do końca tego roku, łącznie to jest sześćset pięć zadań. Dodatkowo uruchomiliśmy dzięki wsparciu Banku Światowego około dwieście milionów złotych na zadania realizowane w ramach projektu ochrony przeciwpowodziowej dorzecza Odry i Wisły. Przykładem realizacji tego typu zadania jest właśnie odbudowa tutaj przez naszego wykonawcę na terenie miasta Kłodzko, ale nie tylko miasta Kłodzko, Nysy Kłodzkiej, czyli właśnie skarp, czyli, czyli samego, samej rzeki oraz urządzeń hydrotechnicznych, które wymagały takich remontów. Natomiast nie zapominamy o kolejnych krokach. Na przyszły rok staramy się o środki. Te środki otrzymaliśmy w wysokości dwustu milionów złotych. Kolejne zadania odbudowy po powodzi w ramach prac interwencyjnych i w ramach odbudowy urządzeń hydrotechnicznych. Ale to nie wszystko, bo pamiętacie Państwo, że przygotowaliśmy jako Wody Polskie we współpracy z Instytutem Meteorologii i Gospodarki Wodnej dziesięć programów redukcji ryzyka powodziowego. Takim przykładem jest program redukcji ryzyka powodziowego dla zlewni Nysy Kłodzkiej. Konsultacje się zakończyły, obecnie trwają analizy wyników tych konsultacji oraz wszystkich propozycji społecznych. Tych propozycji w końcu było siedemnaście. Na koniec września chcemy być gotowi z podaniem wyników tych konsultacji oraz z ostateczną wersją propozycji tego programu. Podobnie postępujemy dla innych programów redukcji ryzyka powodziowego w województwie dolnośląskim. Niech to będzie na przykład program redukcji ryzyka powodziowego dla zlewni rzeki Bóbr, niezwykle istotny, podobnie jak dla Nysy Kłodzkiej. Nie zapominamy także o przyszłości, musimy projektować nowe urządzenia hydrotechniczne. Dzięki wsparciu ministra infrastruktury otrzymaliśmy środki europejskie na piętnaście nowych zadań, które mają być zrealizowane na razie na etapie projektowym. Przykładem jest na przykład zaprojektowanie zbiornika Kostrzyca, to jest właśnie na dopływie do, do Bobru, ale także działamy w ramach środków krajowych i tutaj przypominam, że projektujemy, czy jesteśmy na etapie przetargu na projektowanie zbiornika Kamieniec Ząbkowicki. Chcemy go rozstrzygnąć na koniec tego miesiąca i móc podać, kto będzie wykonawcą tego, tych prac projektowych. Te prace mają potrwać do przyszłego roku. Chcielibyśmy także w przyszłym roku rozpocząć prace projektowe związane z budową i odbudową nowego zbiornika Stronie Śląskie. Przypominam, zbiornik zabezpieczony zgodnie z nakazem budowlanym za dwanaście milionów złotych. Natomiast oczywiście to nie jest wersja docelowa, on wymaga odbudowy, musi być wykonany w nowym standardzie. Te prace projektowe potrwają dwa trzy lata, musimy mieć tego świadomość, ale w przyszłym roku chcielibyśmy to rozpocząć. Ten koszt to też będzie łącznie około dwudziestu sześciu milionów złotych za same prace projektowe, a trzysta milionów złotych za wykonawcze.
Wody Polskie realizują mnóstwo dodatkowych zadań, które wynikają z powodzi i chcemy nadal realizować te zadania. Bardzo dziękujemy za wsparcie jednostek samorządu terytorialnego. Tylko tutaj na Dolnym Śląsku, na terenie działania R Z G W Wrocław, pięćdziesiąt jednostek samorządu terytorialnego podpisało z nami porozumienia, gdzie wspólnie realizujemy tego typu zadania. Przykładem jest właśnie miasto Kłodzko. Państwo dojeżdżaliście tutaj do dworca. Myśmy odbudowali rzekę i skarpę, a miasto teraz odbudowuje drogę, która znajduje się na tym nasypie. I to jest właśnie przykład wspólnego działania Wód Polskich jednostek samorządu terytorialnego. W kolejnych latach liczymy, że tych zadań będzie znacznie więcej. Wiemy, jak je, jakie jest wyzwanie i wiemy, że to wyzwanie musimy zrealizować w kolejnych latach i będziemy tak postępowali. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. O głos proszę Piotra Wyborskiego, prezesa P K P P L.
Panie ministrze, panie marszałku, szanowni państwo, powódź ubiegłoroczna dotknęła polską sieć kolejową na ponad trzydziestu lokalizacjach. Musieliśmy przerwać ruch na, łącznych, na łącznym odcinku o długości ponad dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Stacja Kłodzko była całkowicie zalana, przez wiele dni była niedrożna, były zalane systemy sterowania ruchem kolejowym. Również w wielu miejscach powstały istotne wyrwy w podtorzu czy inne braki, jeśli chodzi o torowisko. Polskie linie kolejowe w bardzo szybkim tempie przywracały po zalaniu linie do użytkowania. Czasami to było kilka, kilkanaście godzin, kiedy po sprawdzeniu parametrów technicznych umożliwialiśmy przewoźnikom i lokalnym, i dalekobieżnym powrót na sieć. Podobnie było w przypadku stacji Kłodzko. Natomiast my nie tylko przywróciliśmy do parametry dotychczasowe, jeśli chodzi o linię, ale je zmodernizowaliśmy. Zmodernizowaliśmy linię od Wrocławia przez Kłodzko do Międzylesia, gdzie umożliwiliśmy czas, skrócenie czasu przejazdu do dziewięćdziesięciu minut, a także po powodzi zmodernizowaliśmy linię od Kudowy, od, przepraszam, od Kłodzka w kierunku Kudowy na odcinku do Polanicy Zdrój. Te linie są dzisiaj dostępne dla mieszkańców, dla turystów. One stanowią bardzo ważny element, jeśli chodzi o odbudowanie potencjału Dolnego Śląska po powodzi. Łączna wartość kosztów, które ponieśliśmy na bezpośrednie usuwanie skutków, skutków powodzi, to około sto milionów złotych. Większość z tych prac zakończyła się w roku ubiegłym, część z tych prac toczy się jeszcze w roku bieżącym, natomiast nie wpływają one na przejezdność linii ani na parametry tych linii. Natomiast nie zatrzymujemy się na tym. W przyszłym roku planujemy wydatkować tylko z budżetu utrzymaniowego Polskich Linii Kolejowych po dwieście milionów złotych na działania rewitalizacyjne na terenie województwa opolskiego i na terenie województwa dolnośląskiego. Na terenie województwa dolnośląskiego w przyszłym roku zamierzamy zająć się trzema liniami. Po pierwsze linia z Kamieńca Ząbkowickiego przez Ząbkowice Śląskie do Dzierżoniowa, więc bardzo ważny fragment magistrali podsudeckiej z rosnącym ruchem pasażerskim. Po drugie linia mocno obciążona turystycznie, z Jeleniej Góry do Szklarskiej Poręby. I po trzecie odcinek od, od Polanicy Zdrój do, w kierunku Kudowy, aby zakończyć modernizację całego ciągu od stacji Kłodzko do stacji Kudowa Zdrój. Na terenie województwa opolskiego w tym roku realizujemy pracę na odcinku od Głuchołaz do Jindrzichowic. Ten odcinek nie był dotknięty powodzią, natomiast na nim toczy się przewóz przez przewoźnika czeskiego. W przyszłym roku zamierzamy zająć się drugą częścią tej linii od, od Głuchołaz na Mikulowice, która w ubiegłym roku była dotknięta przez powódź, natomiast dosyć szybko przywróciliśmy jej przejezdność. Bardzo ważnym zadaniem, która na pewno wzmocni potencjał gospodarczy województwa dolnośląskiego i opolskiego, jest planowany na przyszły rok remont linii od Nysy przez Opole do Jełowej w kierunku na Kluczbork, po to, aby utworzyć alternatywny ciąg wywozowy dla kruszyw i innych towarów z Dolnego Śląska w kierunku centrum kraju. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie. O głos proszę pana Rafała Pydycha, dyrektora oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Szanowny Panie Ministrze, Panie Marszałku, Panie Wojewodo, Szanowni Państwo. Na drogach krajowych w województwach małopolskim, śląskim, opolskim, dolnośląskim, a także lubuskim, które w ubiegłym roku zostały dotknięte powodzią, zdiagnozowaliśmy takich pięćset lokalizacji, w których nastąpiły uszkodzenia i do końca września wszystkie te lokalizacje zostaną naprawione, zostaną te zadania doraźne zakończone. One opiewają na kwotę blisko czterdziestu ośmiu milionów. Natomiast wśród tych zadań zdiagnozowaliśmy też takie, które, takie uszkodzenia, które powodowały, że ich naprawa będzie bezcelowa albo uzyskane efekty będą niewspółmierne do poniesionych kosztów. Dlatego też wytypowaliśmy kilkanaście zadań inwestycyjnych, które no, wymagają podjęcia takich działań zmierzających też do wzmocnienia tej infrastruktury. Zaczęliśmy się zastanawiać, czy warto odbudowywać tą infrastrukturę w stanie istniejącym, czy też nie. Dlatego też w ubiegłym roku, już w listopadzie, pod patronatem ministra infrastruktury, pana Dariusza Klimczaka, z udziałem Instytutu Badawczego Dróg i Mostów odbyły się w Dolnośląskim Urzędzie, w Dolnośląskim Urzędzie Marszałkowskim warsztaty środowiska naukowego, administracyjnego, tak aby zastanowić się, jakie tutaj przyjąć rozwiązania do tej odbudowy infrastruktury drogowej, mostowej na przyszłość, aby ta infrastruktura zabezpieczona była przed skutkami tego typu działań. I dlatego też takie rekomendacje z tych warsztatów powstały.
I te rekomendacje zostały już wdrożone w kilku projektach inwestycyjnych, choćby nawet na terenie województwa opolskiego. W Głuchołazach nowy obiekt został zaprojektowany w ekspresowym tempie, bo w blisko cztery miesiące udało się opracować dokumentację projektową zamienną oraz uzyskać zamienną decyzję Z R I T, co pozwoliło nam w czerwcu rozpocząć pracę. Te wytyczne wskazywały, jakie rozwiązania ponad te standardowe wynikające z przepisów należy zastosować, aby ta infrastruktura była odporna na tego typu działania. Dzisiaj wizytowaliśmy Głuchołazy, gdzie wykonawca już według nowego projektu wykonał pale fundamentowe, rozpoczął także wykonanie płyty fundamentowej i jeszcze w tym roku zostaną wykonane przyczółki, tak aby w przyszłym roku móc wykonać ustrój nośny i udostępnić użytkownikom obiekt. Ale oprócz Głuchołaz też w ubiegłym tygodniu otworzyliśmy przetarg na odbudowę drogi krajowej numer czterdzieści pięć wraz z mostem przez Osobłogę w okolicach Krapkowic. Tu uzyskaliśmy szesnaście ofert. Na chwilę obecną analizujemy te oferty. Dzisiaj podpisujemy umowę z projektantem na opracowanie dokumentacji projektowej w ciągu drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery w okolicach Skorogoszczy. Jeszcze w tym roku planujemy ogłosić przetarg na opracowanie dokumentacji projektowej odbudowy drogi czterdzieści sześć w Kamienicy. Także wiele tych zadań w najbliższych latach będzie realizowanych. Na ten cel mamy zabezpieczone około czterystu trzydziestu milionów złotych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, poczekajmy sekundkę.